Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie o tematyce ciążowej i jak widzicie po tytule, dzisiaj opowiem Wam, jak to w ogóle wyszło z tą naszą obecną ciążą. Ogólnie bez zbędnych wstępów od razu powiem, że dosyć długo się staraliśmy i mimo tego, że wiemy, jak to wszystko działa i tak dalej, no to jednak trochę nam się zeszło. I tak naprawdę w pierwszą ciążę zaszliśmy chyba za trzecim razem, a teraz no ponad pół roku nam zeszło, więc ogólnie nie mieliśmy parcia. Pod koniec ja już miałam takie parcie, bo już byłam zmęczona tym, że po prostu co miesiąc dostaję tą miesiączkę i po prostu już mnie to irytowało. I w pewnym momencie stwierdziłam, że użyjemy testów owulacyjnych. Ja zazwyczaj miałam cykle regularne, 28-dniowe. I co się potem okazało po zastosowaniu tych testów owulacyjnych, że owulacji nie miałam 14 dnia, tylko 17. No i gdyby nie te testy, no to byśmy się po prostu jeszcze pewnie długo starali, a takim to sposobem udało się tak naprawdę od zastosowania tych testów chyba od pierwszego strzała, <laughs> że tak powiem, zajść w tą ciążę, więc tu pod tym względem od razu Wam polecam, jeśli bardzo chcecie mieć dziecko, to od razu najlepiej po prostu skorzystać z tych testów owulacyjnych. Ja też dodatkowo zaczęłam mierzyć temperatury. Nie miałam wcześniejszych temperatur mierzonych ze wcześniejszych cyklów, ale po prostu mniej więcej było widać ten skok temperatury, jeśli chodzi o owulację, więc tutaj te dwie metody zastosowaliśmy. Z córką chyba było podobnie, więc warto się wspomóc takimi naukowymi, że tak powiem, sposobami, żeby po prostu osiągnąć cel szybciej, bo jak wiecie, bądź nie, jeśli się staraliście się ze swoimi partnerami, to wiecie, że jeśli nie wyjdzie w danym cyklu, no to jest mały zawód i niesmak, więc tutaj nie wiem dlaczego nie skorzystaliśmy właśnie z tych owulacyjnych testów wcześniej, no ale widocznie tak musiało być. Nic się nie dzieje bez przyczyny i ogólnie już w kwietniu w cyklu miałam W kwietniu miałam cykl, w którym nam się udało i tak naprawdę no, zaczęła się cała procedura, jeśli chodzi o tą ciążę, więc zapisałam się oczywiście do lekarza i to było dosyć chyba szybko, bo w 7 tygodniu, chyba tak, byłam już u lekarza, miałam założoną kartę ciąży, zrobione takie powiedzmy potwierdzające USG, więc tutaj już potem regularnie do lekarza oczywiście chodziłam. Ciążę przechodziłam tak naprawdę bez większych problemów. Ogólnie nie miałam żadnych wymiotów, żadnych takich dolegliwości, które mogłyby mi sprawiać trudność, więc tutaj pod tym względem nie mam co narzekać. Byliśmy na długich wyjazdowych, samochodowych wakacjach, dużo wtedy chodziłam i tak naprawdę byłam w stanie to wszystko robić. Ogólnie jeśli chodzi o tą ciążę, to ważyłam od razu na starcie. O, miałam już początkową wagę wyższą aniżeli w pierwszej ciąży, więc tutaj no, z każdym miesiącem stawałam się coraz cięższa, ale z racji na to, że znowu miałam cukrzycę ciążową, musiałam się kontrolować, jeśli chodzi o jedzenie i ten przyrost wagi nie był taki natychmiastowy, więc on się ładnie, równo rozkładał aż do teraz. No i mogę Wam powiedzieć, że stając na wagę rozpędza się ona już w 3 sekundy do <laughs> trzycyfrowej wartości, więc nie wiem, ile będę ważyć jeszcze przed porodem, ale mam w planach nagrać dla Was taki ostatni dzień przed porodem, ponieważ tak się składa, że wiem, kiedy będzie miało miejsce rozwiązanie mojej ciąży i tutaj już na chwilę obecną wiem, kiedy to nastąpi i się do tego właśnie przygotowywujemy. No i ogólnie, aha, z takich dolegliwości, które były bardziej uciążliwe, to bolące palce u rąk. Miałam taki tydzień, że też puchły mi trochę stopy, miałam takie poduszeczki po prostu tutaj przed palcami, ale bardziej uciążliwe są jednak te palce. One są troszeczkę spuchnięte. No na chwilę obecną jestem w 38 tygodniu. Są Po prostu spuchnięte, ale bolą mnie podczas zginania. I właśnie wyczytałam, że to jest cieśń nadgarstka, tutaj przypadłość, która mnie właśnie spotkała. No i przez to te paluchy nie bolą. Ogólnie dowiedzieliśmy się o płci dziecka już na pierwszym pomiarowym USG, więc bardzo, bardzo szybko, bo to było 13-14 tydzień. Po prostu doktor tak pięknie wjechał sondą, bo nie wiem dlaczego musiał mi zrobić właśnie USG dopochwowo, no i dzięki temu tak naprawdę od razu wiedział, że będzie to chłopiec i do tego momentu również podtrzymuje to, co zobaczył podczas tego pierwszego pomiarowego USG. Też byliśmy na chyba wszystkich trzech genetycznych USG z racji na mój wiek, 32 lata, więc tutaj zrobiliśmy prywatnie właśnie USG genetyczne, na których wszystko wychodziło w porządku. No i w sumie 7 lat różnicy między ciążami robi swoje. Zupełnie inaczej do tej ciąży podchodziliśmy. Też widzę po moim mężu, że zupełnie inaczej tutaj jego <laughs> podejście wygląda. Jesteśmy o te 7 lat starsi i też wiemy, z czym to się je. Patrz, ciąża. Jak już mowa o objawach, to od razu Wam powiem, bo filmik z mojej pierwszej ciąży, jeśli chodzi o objawy, jest na moim drugim kanale Okiem Matki, więc Wam go tutaj podlinkuję. A jeśli chodzi o objawy w tej ciąży, no to ogólnie pierwszym takim sygnałem, który dał mi do myślenia przed zrobieniem testu właśnie ciążowego, było to, że bardzo, ale to bardzo byłam wyczulona na zapachy. <laughs> Ogólnie już mój mąż się ze mnie śmiał, bo cały czas go pytałam, czy on czuje ten czosnek w tej kuchni. Mieliśmy po prostu luźno położony czosnek, którego nie dotykaliśmy, który nie był w żaden sposób pobudzony do tego, żeby wydawał z siebie zapachy i po prostu czułam ten czosnek. I po prostu za każdym razem mówię mu, czy tylko ja go czuję, czy tylko ja go czuję, więc tutaj to już mi dało do myślenia. Po pewnym czasie oczywiście to już mi przeszło, już nie czułam tak bardzo wyraźnie zapachów, ale to był jeden z pierwszych takich objawów, czyli taki Bardzo czujny nos, który dał mi do myślenia przed zrobieniem testu ciążowego, że to może być ten cykl, w którym nam się w końcu uda. No i się udało. Film będzie mega rwany. Zrobiłam sobie przerwę, bo musiałam podładować trochę baterię w kamerze i przypomniało mi się parę informacji, które pasują do tematyki tego filmu. Jeszcze sobie tutaj ustawię, bo jestem troszeczkę za nisko. Więc to, co mi się przypomniało. Smaki, które miałam w tej ciąży. Ogólnie chciałam zrobić takie porównanie mojej pierwszej i tej ciąży, ale już nie pamiętam, <laughs> jak to było tak naprawdę z moją córką, więc po prostu tutaj zawrę to, jak wyglądała ta obecna. Więc jeśli chodzi o smaki, praktycznie od samego początku nie ciągnęło mnie bardzo do słodyczy i to zadziałało na plus, bo po prostu nie miałam takiej, wiecie, no, traumy, jeśli chodzi o odstawienie słodyczy na ten okres z racji właśnie na cukrzycę, ale bardzo, ale to bardzo ciągnęło mnie do kwaśnej rzeczy. To, ile ja w tej ciąży zjadłam ogórków kiszonych i śledzi, ile to było kilogramów, to nie jestem w stanie zliczyć. Po prostu w Lidlu są takie śledziki na raz z cebulką z Lisnera i właśnie bardzo często zarówno na śniadanie, jak i na kolację tego samego dnia robiłam sobie właśnie taki zestaw, że był kiszony ten śledź z tą cebulką i jakaś tam kromka i herbata, więc pod tym względem naprawdę no mówią, że jak się jest w ciąży z chłopcem, no to te smaki są właśnie w tym kierunku, no, że bardziej Was ciągnie właśnie do kwaśnego, więc tu faktycznie w moim przypadku się to potwierdziło. Jeśli chodzi jeszcze o takie urodowe rzeczy, to wiem, że z Amelką w ciąży nie miałam, tak? A teraz po prostu bardzo, ale to bardzo hormony dały mi się we znaki w ten sposób, że wywalało mnie na twarzy, jeśli chodzi o pryszcze. Ja ogólnie nie mam problemu z cerą i zazwyczaj przed okresem mi pojedyncze sztuki wyskakiwały, jeśli chodzi o niedoskonałości, a tutaj po prostu praktycznie co tydzień, codziennie jakiś niepożądany gość na mojej twarzy w obrębie właśnie tutaj nosowo-ustawym się pojawiał, więc tutaj na pewno pod tym względem było inaczej. Też w okresie letnim miałam bardzo tutaj wysypany dekolt, jeśli chodzi o takie potówko właśnie wypryski, więc W pierwszej ciąży na pewno czegoś takiego nie miałam, a przechodziłam obie ciąże w podobnym okresie, jeśli chodzi o rozwiązanie, bo córkę rodziłam w listopadzie, a syna będę rodzić w styczniu, więc tutaj pod tym względem termin przechodzenia, jeśli chodzi o pory roku tych ciąż, był bardzo podobny. Oczywiście jeszcze z takich objawów ciążowych w tym pierwszym trymestrze doświadczałam senności w ciągu dnia i po prostu drzemka była wskazana, plus taki, że mogłam sobie na nią pozwolić, więc pod tym względem tutaj ta senność była tak samo jak w pierwszej ciąży. No i ogólnie takie rozbicie. Miałam też jedną taką infekcję nosogardła, że tak powiem, z którą bujałam się chyba 3 tygodnie. No wiecie, nic nie możecie tak naprawdę wziąć. Jakieś tabletki do ssania na gardło, Prenalen dla uśmierzenia tutaj właśnie gardła. No i te zatoki, trochę inhalacji. No i jakoś tak przeszło. Oczywiście jeśli chodzi o witaminy, brałam Prenatal najpierw Uno, a potem przeszłam na Prenatal Duo i do tej pory go biorę i też w okresie laktacji się go bierze. Ja jeszcze mam problemy tarczycowe, niedoczynność, więc w tej ciąży musiałam również kontrolować tarczycę TSH i FT4, więc co miesiąc miałam też konsultację u endokrynologa, który odpowiednio do moich wyników ustawiał mi dawki lekarstw, więc tutaj już wiem, jak mam postępować po porodzie i w sumie tarczyca bardzo ładnie przez całą ciążę była wyregulowana, więc specjaliści, do których chodziłam, to oczywiście mój lekarz prowadzący ciążę, od czasu do czasu właśnie prywatne wizyty, jeśli chodzi o USG genetyczne, endokrynolog, diabetolog i chyba do większej ilości specjalistów nie chodziłam. Tak naprawdę do diabetologa chodziłam w 2 miejsca. W późniejszym okresie ciąży też miałam 2 lekarzy prowadzących, bo chodziłam prywatnie do LuxMedu i też prywatnie tak się złożyło, że lekarz, który w LuxMedzie wykonywał mi moje połówkowe, znaczy się te pomiarowe, o w ten sposób, pomiarowe USG, przyjmuje też prywatnie i też Pracuje w szpitalu, w którym w ostateczności postanowiliśmy rodzić, więc tak naprawdę pod koniec drugiego trymestru, cały trzeci trymestr, chodziliśmy jeszcze dodatkowo do niego prywatnie, robił nam zawsze wtedy USG, zrobił nam przepiękne zdjęcia pamiątkowe 3D, no i ogólnie umawiamy się z nim również na rozwiązanie porodu, więc fajnie się złożyło, bo w pierwszej ciąży miałam tak, że po prostu poszłam do szpitala i byłam zdana na personel, który w danym momencie miał, że tak powiem, dyżur. Więc tutaj na pewno różnicą między tymi ciążami będzie to, że w pierwszej ciąży najpierw byłam tydzień na patologii ciąży, bo jak poszłam na pierwsze KTG, no to młoda musiała chyba na pępowinę sobie albo nacisnąć, albo jakoś się ułożyć, że miała spadek tętna i z racji na to mnie zostawili na obserwacji. No i potem, zanim się akcja rozwinęła, to ogólnie prawie że 2 tygodnie byłam w szpitalu podczas pierwszej ciąży. Tutaj KTG tak naprawdę nie miałam i nie będę mieć, ponieważ no, termin mojego porodu już tak naprawdę za kilka dni, więc pójdę po prostu do szpitala i spędzę tam maksymalnie 4 dni, więc tu pod tym względem na pewno jest to bardziej komfortowa wizja niż bycie w szpitalu przez 2 tygodnie, jak i nie więcej. I też po prostu będę miała wsparcie lekarza, który w tym w szpitalu będzie pracować, więc pracuje. Więc znowu wydaje mi się, że ten film będzie dosyć długi, dosyć chaotyczny, ale wiecie, jak to jest w tej ciąży. No, kobieta roztargniona, mózg ciążowy, nie wszystko pamięta, więc no, tak to w moim przypadku wygląda. No to jeszcze Wam pokażę przed zakończeniem, jak w chwili obecnej wygląda mój brzuszek. Mam taką dosyć luźną bluzkę, więc ciężko go tutaj wyeksponować, ale ogólnie dzisiaj mierzyłam obwód brzucha i ma on 130 cm. Zobaczymy, jak będzie mi schodził w późniejszym terminie. Tak prezentujemy się jeszcze we dwójkę. No i ogólnie jeśli chodzi o tą ciążę, to z mojej strony byłoby na tyle. Jeśli macie pytania jakieś, to oczywiście piszcie w komentarzach, ja Wam na pewno na nie odpowiem. I planuję jeszcze kilka tematów poruszyć, póki jeszcze jestem w tej ciąży.
dla Was, więc zapraszam Was, chyba utworzę taką specjalną playlistę o tematyce ciążowej na tym kanale, więc sobie będziecie mogli poklikać właśnie w te filmiki poszczególne, więc z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa.